Serdecznie o to proszę, bardzo o to proszę i pokornie o to proszę, żebyśmy takie rozwiązanie wypracowali. Dziękuję serdecznie.
Czy przyjął to pan?
Dziękuję.
Z pokorą.
Ogłaszam zakończenie pierwszego.
Jeszcze Pani Asiu.
Ja również Wysoką Komisję w tej chwili bardzo proszę za odpowiedzialny wybór, ponieważ stan gminy, który pozostawiam, jest wręcz kwitnący i przez ten dzisiejszy dzień tutaj obecna pani, może za chwilę kandydatka, tak, na skarbniczkę, wydała mi się dokładnie tak samo otwartą i szczerą osobą jak ja.
Jak pani?
I mm, tak, i kompetentną. Także, no nie wiem, wzruszyłam się po prostu może.
Brak słów, pani skarbnik.
<laughs> Dziękuję.
Rozumiemy to.
Można jeszcze jedno słowo?
Proszę.
Panie, no ja nie sądzę, żebyśmy mogli w tej, w tej sytuacji, w tym wszystkim, co, co jakby tutaj przeszliśmy i ustaliliśmy, że moglibyśmy panią zawieść, nie wiem, zrobić z pani zakładnika naszej jakiejś, nie wiem, innej sprawy. Także to, to rozumiem, proszę państwa, że to, to, to w ogóle nie jest, to jest poza jakby naszym tutaj myśleniem, możliwościami. Spory są, różne są rozbieżności.
Można o wszystko nas posądzić, ale nie o aż coś takiego.
Nie, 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 nie. Są, są granice i myślę, że też powinniśmy wspólnie ich jakby pilnować i, i też się tutaj wzajemnie je sobie przypominać, jeśli będzie taka potrzeba. Także nie sądzę, prawda, proszę Państwa, żebyśmy mogli Pani Eli na zakończenie coś takiego zrobić. To na pewno to nie, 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 niemożliwe.
Dziękuję. Zamykam głos dyskusji i ogłaszam zakończenie pierwszego posiedzenia połączonej Komisji Rady Gminy Słupno. Dziękuję.
A tak było fajnie.
Do tej pory.
Na luza. Szanowni Państwo, wznawiam obrady sesji po przerwie. I proszę, kto chce zabrać głos. Proszę, pan wójt.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, konsekwentnie z poprzednim moim zdaniem, bardzo serdecznie proszę Państwa Radnych o uzupełnienie porządku obrad w tej chwili o podjęcie dwóch uchwał. Uchwały Rady Gminy Słupno w sprawie odwołania skarbnika gminy i w ślad za tym koniecznie do podjęcia drugiej uchwały Rady Gminy Słupno w sprawie powołania skarbnika gminy. Eee, już może nie będę kwestii formalnej, czy to w którym punkcie jesteśmy obrad. Wiem, że punkt G zrealizowaliśmy, więc to po prostu między punktem G i H to teraz punktem H by stała się projekt uchwały o odwołaniu skarbnika, punktem I projekt uchwały o powołaniu skarbnika, natomiast pozostałe punkty nabrałyby właściwej kolejnej numeracji. To już w kwestii takiej czysto formalnej i bardzo proszę Wysoką Radę o przyjęcie mojego stanowiska wójta gminy Słupno i pani skarbnik.
Tak, rozumiem.
Czyli musimy zmienić
Szanowni Państwo, ponieważ jest bardzo późna godzina, myślę, że i tak byśmy nie zrealizowali tego porządku obrad i w tym momencie zaproponuję, abyśmy wniosek pana wójta przyjęli i znowu zmienili porządek obrad i wprowadzili te dwa punkty odwołania i powołania projektu uchwał w, w tym momencie, czyli w punkcie H. To tyle. Jeśli nie ma pytań, to przegłosujemy mój wniosek o zmianę porządku obrad. Czy Państwo mają jakieś pytania? To kto jest za zmianą porządku obrad, aby w tym momencie wprowadzić pod obrady yy, dwa punkty o powołaniu i o odwołaniu i powołaniu? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Też nie widzę. I proszę w takim momencie jeszcze raz odczytać projekt teraz uchwały. O, o, proszę pan, czy coś przegapiłam? Proszę pan Konrad, pan radny Dobrosiewski.
Proponuję, Pani Przewodnicząca, ponieważ projekt uchwały, projekty, obydwa projekty uchwał były czytane,
Czytamy.
Tak.
a y, prawo wymaga, żebyśmy poznali y, nagłówek uchwały, to znaczy y, w jakiej sprawie ta uchwała, czego ona dotyczy, to proponuję, żeby były odczytane tylko, y, tylko te właśnie elementy, tylko tytuły obydwu tych uchwał i żebyśmy od, potem przeszli do głosowania.
Tytuły. Rozumiem, że jest zgoda radnych.
Dziękuję bardzo.
Tak jest.
Tak, najpierw jeden, potem drugi.
Uchwała.
Uchwała Rady Gminy Słupno z dnia dwudziestego szóstego października dwa tysiące piętnastego roku w sprawie odwołania skarbnika gminy.
Kto jest za, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Też nie widzę, jednogłośnie. Bardzo tego żałuję. Tak. I e, proszę o tytuł drugiego projektu.
Projekt uchwały, uchwała Rady Gminy Słupno z dnia dwudziestego szóstego października dwa tysiące piętnastego roku w sprawie powołania skarbnika gminy.
Kto jest za, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Przy jednym głosie wstrzymującym mamy e, drugiego skarbnika. E, proszę najpierw.
Dziękuję Państwu bardzo za zaufanie. Na pewno będę stała na straży.
A mogę jeszcze dwa słowa? Ponieważ jestem gos- gospodarzem tego, to bardzo proszę. W międzyczasie, jeśli mogę, to powiem tak, że najpierw zwrócę się do pani Eli, która nas tyle lat prowadziła. Było rozmaicie. Proszę panie tutaj. Przed. Proszę, proszę tutaj obydwie panie, obydwie.
Już teraz jest pani nasza.
E, tak. Bardzo nam przykro z tego powodu, że pani Ela odchodzi.
Oczywiście.
Nie spodziewaliśmy się, że to tak nastąpi szybko, ale niemniej jednak przy tym, że mam trochę złości, że pani odchodzi, to niemniej jednak życzę wszystkiego najlepszego na tej nowej jakby drodze życia, że tak powiem. Niech pani się spełnia, niech się pani realizuje, niech, niech się zmieni to życie dotychczasowe, samotne, prawda, w wielką radość
To się już chyba nie zmieni.
Życzymy wszystkiego.
taką, żeby właśnie, że pani wraca do swoich jakby okolic, korzeni. Myślę, że, że dużo pani przez to też zyska. Naprawdę wszystkiego, wszystkiego najlepszego pani życzymy. To jest tak, a do drugiej pani, że tak powiem, proszę piękne kwiatki i buziaczki będą też. Nie może być inaczej.
Pani Elu, dziękuję.
Proszę o nas nie zapominać.
Zdrowia, miłości, pieniędzy. Reszta sama przyjdzie.
Proszę o nas nie zapominać i nas odwiedzać. Yy,
My też tam podjedziemy, wybijemy się.
tak, proszę się spodziewać tego. A drugiej pani też na tej nowej drodze życia w naszych, w naszych pięknych okolicach życzę wszystkiego najlepszego.
Szkolenie zrobimy.
Życzę tego, aby ta współpraca układała się między nami jak najlepiej, czyli między Radą, Urzędem Gminy, panem wójtem, żeby, żeby no, pani odnalazła się też w tej rzeczywistości nowej, bo na pewno to dla pani jest bardzo też e, duże wyzwanie, chociażby to, że, że no, pani ma doświadczenie, ale tutaj jest, jest inna, prawda?
Każda gmina jest inna.
Ale to piękno, które tutaj mamy nadwiślańskie też, myślę, że przyniesie pani dużo e, wzruszenie, dużo satysfakcji, że, że pani do nas przyszła. Życzę wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo. Chciałabym podziękować wszystkim Państwu, którzy głosowali.
Na pewno nie, nie, nie zawiodę Państwa zaufania, będę stała na straży finansów publicznych. Ustawa o finansach, ustawa o naruszeniu dyscypliny finansów publicznych to jest konstytucja. Dla mnie to jest główne zadanie, również wszystkie te zadania gminy, które będą do realizacji, oszacowanie dochodów. No na pewno mam doświadczenie w, tym, w tej kwestii, to jest moje życie w gminie, prawdę mówiąc, i chciałabym dalej realizować to w tej gminie i jak najlepiej Państwu tutaj razem z kierownikiem pracować i, i służyć.
Ja tylko się przyłączam do życzeń i słów Pani Przewodniczącej. Nic dodać, nic ująć. Ta współpraca, którą teraz pokazaliśmy, jest dla gminy najważniejsza. Dla mnie to zaszczyt i honor, że będziemy mogli razem pracować.
Dziękuję bardzo.
Witam na pokładzie jeszcze raz.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Czas dla prasy już minął.
Ja poza protokołem. Ja poza protokołem i za, poza kamerą. Która pani stawia? Ta, co odchodzi, czy ta, co przychodzi?
Nie.
Ale
I to jest głos rozsądku.
To mnie nagrywa. Ja powiedziałam, że tego nie wolno nagrywać, żeby to nie, nie trafiło. I poza protokołem. A ja tak już się nagrywa. Jeszcze nie było słowa zamykać.
Szanowni Państwo, myślę, że w tym momencie, w tym momencie już żeśmy się tak napracowali i tyle y, mieliśmy dzisiaj wzruszeń i tych dobrych, i tych, tych negatywnych. Y, I najwyższy czas, abyśmy poszli do domu, tak. Czyli ogłaszam przerwę w obradach do dnia szóstego listopada, aby odpocząć, aby może nabrać dystansu do wszystkiego, aby był czas na przemyślenie. Myślę, że te wszystkie na dziewiątą.
No, podjęliśmy. No. To będzie jedna sesja, tylko będzie w dwóch częściach.
Zamknięta sesja?
Nie, nie, nie. Ja ogłaszam. Znaczy w tym momencie, momencie, bo jeszcze. Tak. Chciałabym, aby to była, yy, była, był szóstego listopad. Ogło- chcę ogłosić przerwę do szóstego listopada do godziny dziewiątej tej samej sesji.
Tak. To samą sesję.
Ta sama sesja.
Ta sama sesja. To już na podstawie prognoz, bo tam nie ma ani jeszcze pewnie się nie ukazało odnośnie żyta, prawda? I to trzeba na podstawie prognozy.
Jeszcze będą wprowadzone jakieś zmiany do, do tego szóstego budżetu. Zmiany. Tam gdzieś wprowadzi do szóstego.
Więc
Znaczy nie jestem, nie jestem na nie oczywiście, ale czy byśmy mogli rozważyć, żeby jeszcze pani skarbnik dokończyła tą sesję? Nasza odchodząca się w tym tygodniu, żebyśmy ją dokończyli. To jest tylko propozycja.
no właśnie, dzień marca.
Przez Wszystkich Świętych.
No też trzydziestego trzydziestego odpada i uważam, że to jest oczywiście są Wszystkich Świętych.
No drugi, drugi listopad też, no to zaduszki.
Zaduszki.
Na pewno.
Przed końcem października.
A czwartek?
Czwartek nie możemy?
No chodzi... Mówię, ja nie jestem, ja nie jestem przeciwnikiem, tylko mówię, żeby było...
Ale, ale w czym problem, panie wójcie?
Nie, nie jest to problem, tylko szukam rozważania, żebyśmy może to...
Nie, no ale jest no sytuacja taka, że ja złożyłem i panie są dogadane.
Oj, na Skype'a sobie panie porozmawiają.
Pane, panie są dogadane, no wszystko stąd by było moje pytanie, tak? Czy wszystko jest pozałatwione? Jest wszystko pozałatwiane, tak? No to ja nie widzę problemu.
No i Państwo, nie chcę stawać w kontrze, więc oczywiście no, jest okej.
Nie, nie, było moje pytanie, prawda? Specjalnie. Projekt budżetu nie jest zagrożony do piętnastego. To jest wszystko na bieżąco, czyli ja nie widzę problemu.
Nie wszystko na bieżąco.
Jest okej.
E, ale tylko, czyli ja będę miała uchwałę z podjętą szóstego.
Znaczy, ja tak.
Tak, no chodzi o kwestie techniczne, że pani skarbnik jest parafowana pod niektórymi projektami.
Ale to nie szkodzi, wiadomo o co chodzi, no to, ale to nie jest wiążące, prawda?
Nie, no, nie, nie, nie. Ja myślę, że dniem dzisiejszym jest tu podjęta uchwała o odwołaniu i powołaniu i taka data będzie.
Dobrze, szanowni
Aha, czyli
Na dokumentach.
Państwo, dla wszystkich szósty przyjmujemy.
Szósty o godzinie dziewiątej.
Dziewiąty. Tak się widzimy.
Uchwała jest z datą dzisiejszą.
Tak.